Danych jest sto jedenaście dodatnich liczb całkowitych. Wykaż, że spośród nich można wybrać jedenaście takich liczb, których suma jest podzielna przez jedenaście. Żeby rozwiązać to zadanie, to wykorzystamy do tego taką oczywistą obserwację, która mówi, że jeżeli umieścimy n k plus jeden bomb w n budynkach, to w pewnym budynku musi się znaleźć co najmniej k plus jeden bomb. Jak się chwilę nad tym zastanowimy, to dojdziemy do wniosku, że tak musi być. No bo powiedzmy, że mamy pięć budynków. Pierwszy budynek, drugi budynek, trzeci budynek, czwarty, no i piąty. No i jakiś tam ziomek z Al-Kaidy wręczył nam trzydzieści sześć bomb. No i tam mamy je tam podłożyć do tych pięciu budynków w jaki sposób tylko sobie chcemy. No trzydzieści sześć to się równa siedem razy pięć plus jeden. Czyli gdybyśmy chcieli w optymalny sposób podłożyć te bomby, w optymalny mam tutaj na myśli to, żeby każdy budyn, siła wybuchu w każdym budynku była taka sama, tak? Czyli żeby w każdym budynku znalazła się taka sama ilość bomb, no to byśmy wkładali do każdego budynku po pięć, mm, przepraszam, po siedem bomb, tak? Tutaj siedem, tutaj siedem, tutaj siedem, tutaj siedem, no i tutaj siedem. No ale ponieważ trzydzieści sześć po podzieleniu przez pięć daje resztę jeden, no to została nam ta jeszcze jedna bomba, czyli yy, do któregoś budynku musimy włożyć jeszcze jedną bombę. Nie, nie ma znaczenia do którego, no ale do któregoś wrzucimy. Powiedzmy tutaj jeszcze jedna bomba wrzuci, czyli w którymś budynku znajdzie się osiem bomb. No i później możemy te bomby odpalić i tam czeka nas chwała i honor i tak dalej. No ale wróćmy teraz do rozwiązania zadania. Tutaj mamy sto jedenaście dodatnich liczb całkowitych. No i tam chcemy pokazać, że da się z nich wybrać jedenaście, tak żeby suma była podzielna przez jedenaście. No to zastanówmy się, jakie są możliwe reszty z dzielenia przez jedenaście. Jeżeli liczba jest podzielna przez jedenaście, no to ona jest w postaci jedenaście razy k, gdzie k jest jakąś liczbą całkowitą, plus zero, prawda? No liczba podzielna przez jedenaście, no to daje po podzieleniu przez jedenaście resztę zero. No oczywiście. Dobra, kolejną możliwą resztą no to jest jeden, prawda? Hmm, czyli liczby, które dają po podzieleniu przez jedenaście resztę jeden, no to są liczby w postaci jedenaście razy k plus jeden. No i później moglibyśmy sobie tak hulać dalej, no aż w końcu dojdziemy do liczby, które dają po podzieleniu przez jedenaście resztę dziesięć. Kolejna liczba no to by było jedenaście k plus jedenaście, ona już by była podzielna przez jedenaście, czyli dawałaby resztę zero. Czyli wniosek jest taki, że mamy jedenaście możliwych reszt z dzielenia przez jedenaście. Są to, te reszty to liczby ze zbioru od zera do dziesięciu, tak?
No to możemy postąpić w następujący sposób. Możemy rozważyć jedenaście szufladek, które będą ponumerowane liczbami od zera do dziesięciu. I w zależności od tego, jaką nasza liczba daje resztę z dzielenia przez jedenaście, to wrzucamy ją do takiej szuflady. No i gdyby się okazało, że w którejś szufladzie znalazło się przynajmniej jedenaście liczb, no to jak damy, dodamy do siebie jedenaście liczb, które dają taką samą resztę z dzielenia przez jedenaście, no to oczywiście one, ta suma będzie podzielna przez jedenaście, czyli udowodnimy tezę naszego zadania. No to zapiszmy. Rozważmy jedenaście szuflad ponumerowanych liczbami zero, jeden i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, aż do dziesięciu. Czyli mamy tych jedenaście szuflad, no i mamy te sto jedenaście liczb, czyli w tych jedenastu szufladach rozmieścimy sto jedenaście liczb. No może to zapiszmy. W tych jedenastu szufladach rozmieścimy sto jedenaście liczb. No i w jaki sposób my je rozmieszczamy? Jeśli liczba przy dzieleniu przez jedenaście daje resztę r, to wkładamy ją do szufladzie o numerze r, gdzie r to jest liczba ze zbioru od zera do dziesięciu, prawda? To wkładamy ją do szuflady o numerze, yy, numerze r. Yy, OK. No i teraz yy, chcemy pokazać, że w której szufladzie musi się znaleźć jedenaście, jedenaście liczb, przynajmniej jedenaście liczb. No ale to pokazać to jest chyba dosyć łatwo. No bo ponieważ sto jedenaście to się równa dziesięć razy jedenaście plus jeden, czyli gdybyśmy chcieli tak w sposób optymalny powkładać te liczby do szuflad, no to chcielibyśmy, żeby w każdej szufladzie znalazła się taka sama liczba yy, liczb, czyli żeby tam było yy, po, po dziesięć, tak? Byłoby w takim, przy takim w idealnym świecie. No ale widać, że sto jedenaście po podzieleniu przez jedenaście daje resztę jeden, czyli zostaje nam ta jedna liczba, którą musimy gdzieś jeszcze wrzucić, analogicznie jak z tymi bombami. Tą, tę oczywistą oczywistość czasem się nazywa zasadą szufladkową Dirichleta. Właściwie nie czasem, tylko zazwyczaj. No to właśnie korzystając z tej zasady możemy wywnioskować, że, która jest tak naprawdę oczywistą oczywistością, że w którejś szufladzie musi się znaleźć jedenaście liczb. Zatem na mocy zasady szuflad, kur, szufladkowej Dirichleta w którejś szufladzie znajdzie się przynajmniej jedenaście liczb. No i jak je wtedy pododajemy, dodamy do siebie jedenaście liczb, które dają tę samą resztę z dzielenia przez jedenaście, no to ta suma tych liczb będzie podzielna przez jedenaście, koniec zadania. No to zapiszmy to. Dodając jedenaście takich liczb, otrzymamy liczbę podzielną przez jedenaście. Koniec.